Dawno temu w holenderskim królestwie baśni żyła pewna młoda i bardzo dumna ze swej urody syrena. Jej syrenia rodzina zamieszkiwała wody w pobliżu morza. Jej jeziorko otaczało pewną wyspę tuż przy ujściu rzeki. Było więc częściowo słone, a częściowo słodkie. W czasie odpływu syrena bawiła się, pływała i nurkowała w wodach w głębi lądu. Kiedy zaś nadchodził przypływ, a jeziorko napełniało się słoną wodą, mogła pluskać się i dokazywać do woli. Jej ojciec, stary syren z siwą brodą, był bardzo dumny z tak pięknej córki. Na należącej do niego wysepce przy ujściu rzeki młode syreny często urządzały przyjęcia i przyjmowały kawalerów, ale tylko takich, którzy mieli rybie ogony. Jej matka i dwie ciotki również były syrenami. Cała jej rodzina składała się ze spokojnych, poważnych osób, z uwagą poświęcających się przypisanej istotom ich pokroju pracy. Polegała ona na utrzymywaniu ich jeziorka w czystości i dbaniu, by nie było w nim żab, ropuch ani węgorzy. W tej pracy bardzo chętnie wspomagały je bociany, dlatego syreny uważały je za bliskich przyjaciół. Należało też trzymać z daleka od ich siedziby wszystkie nieuprzejme i niewychowane wodne stworzenia. Dotyczyło to nawet tak głupiutkich ptaków, jak nury i siewki. Syrenom nie podobały się ich krzyki i przekomarzania, więc zawsze je przepędzały. Ta rodzina lubiła spędzać czas w spokoju, bez nieproszonych gości, wtykających skrzydła lub płetwy w ich sprawy. Dlatego jej członkowie robili co mogli, by wszystkie syreny w promieniu 10 mil widziały w ich jeziorku wzorową siedzibę. Zabawnie było patrzeć, jak stary ojciec syren trzcinowymi witkami przepędzał bezczelne biegusy i skrzeczące mewy. Natomiast żaby ryczące, zbyt duże, by jakikolwiek bocian mógł je połknąć w całości, przeganiał biczem z wodorostów. W taki sam sposób radził sobie z nazbyt zuchwałymi rybami. Oczywiście wszystkie dobrze wychowane syreny były mile widziane w tym miejscu. Za to młodym trytonom wolno było dołączać do nich tylko raz w miesiącu, podczas pełni. Takie wieczory były zazwyczaj bardzo jasne. W świetle księżyca żaden syren nie miał problemu ze znalezieniem właściwej drogi, kiedy odprowadzał którąś z wodnych panien do domu. A było to potrzebne, bo zagrażały im morskie potwory, a niektóre chciały je nawet pożreć.
Syrenki, te kochane stworzenia, potrzebowały więc kogoś, kto będzie ich bronił. Nie bały się jednak potworów, gdyż ich ojcowie i bracia byli tak groźnymi wojownikami, że tylko największe rekiny miały śmiałość się do nich zbliżyć. Nawet delfiny i morświny omijały ich z daleka. Któregoś dnia rodzice naszej syrenki popłynęli w odwiedziny do krewnych na wyspie Urk, zaś ona sama miała wyprawić przyjęcie. Oczywiście pod nadzorem swych ciotek. Syrenie festyny zazwyczaj odbywały się na małej wysepce pośrodku jeziorka. Syreny siadywały tam, wygrzewały się w słońcu, rozmawiały o swoich sprawach i o sposobach czesania włosów, które uczyniłyby je jeszcze piękniejszymi. Każda z nich miała swoje własne małe lusterko, ale nikomu ze śmiertelnych do tej pory nie udało się odkryć, gdzie je przechowywały. Zaplatały sobie też wianki z różnokolorowych wodorostów: pomarańczowych, czarnych, niebieskich, szarych i czerwonych. I nosiły je na głowach jak diademy. Czasem robiły też z nich girlandy i opasywały nimi talie, albo wplatały je we włosy, wraz z morskimi jagodami i kwiatami bąbelkowymi. Co jakiś czas syreny wybierały sobie najpiękniejszą z ich grona na królową, a wtedy pozostałe zaczynały udawać księżniczki. Ich gry i zabawy wypełniały im całe dnie i dawały im mnóstwo radości. Tym razem wybór padł właśnie na naszą bohaterkę. Syreny wypływały niekiedy w morze w poszukiwaniu pereł, korali, ambry i innych ślicznych rzeczy, które później zanosiły królowej lub same się w nie stroiły. Dzięki temu dwórki Syreniej Królowej znane były z urody i elegancji. Syreny często wymieniały się spostrzeżeniami na temat ludzi. Noszenie ubrań musi być zabawne, stwierdziła kiedyś jedna z nich. Czy jest im tak zimno, że muszą się stale czymś okrywać? To pytanie zadała malutka syrenka, której płetwy dopiero co zaczęły przekształcać się w dłonie. Jak można pływać w halce? Zastanawiała się kolejna syrena. Mój brat twierdzi, że tamtejsi mężczyźni noszą drewniane buty. To pewnie przeszkadza im, kiedy przechodzą przez wodę. Przecież w czymś takim ich stopy muszą stale utrzymywać się na powierzchni, powiedziała inna, którą zwano Srebrnołuską.
Jaka szkoda, że nigdy nie próbują się do nas zalecać, dodała, przyglądając się z zadowoleniem własnemu połyskującemu ogonowi. Aż trudno w to uwierzyć, odrzekła kolejna syrena, bardzo dumna ze swej pięknej figury i cienkiej talii. Dziewczęta na lądzie nie mogą być choć w połowie tak piękne jak my. A ja chciałabym stać się kobietą na jakiś czas i przekonać się, jak to jest mieć nogi, na których można chodzić. Nieśmiało powiedziała jedna z syren, choć obawiała się, że pozostałym jej słowa nie przypadną do gustu. I miała rację, bo wszystkie od razu zawołały z oburzeniem: cóż za okropny pomysł! Kto nie chciałby być syreną? Podobno na lądzie kobiety muszą dużo pracować. Piorą swoim mężom ubrania, doją krowy, wykopują z ziemi kartofle, opiekują się cielętami. Zaczęła wyliczać jedna z nich. Kto chciałby być kobietą? Ja na pewno nie. A ponieważ nie była w stanie jeszcze bardziej zadrzeć noska, głośno wciągnęła nim powietrze. Sam pomysł, że ktoś, kto nosi halkę, mógłby wyglądać piękniej od syreny ze srebrnymi łuskami, wywołał drwiący uśmiech na jej twarzy. A poza tym, dodała, pomyślcie o ich wielkich nochalach. Słyszałam też, że tamtejsze kobiety spinają sobie włosy szpilkami. Gdy niektóre z syren to usłyszały, na samą myśl o tym, że mogłyby upinać swoje piękne, długie włosy, zarówno się przeraziły, jak i zniesmaczyły. Inne zaczęły klaskać w dłonie, trochę z zazdrości, a trochę z uciechy. Najbardziej jednak rozśmieszyła je wzmianka o rękawiczkach. Wszystkie syreny długo i głośno śmiały się z ludzi, którzy wymyślili sobie okrycie dla palców. Jedna z najmniejszych postanowiła dla zabawy owinąć sobie dłonie wodorostami, by przekonać się, jakby to mogło wyglądać. Innym razem, gdy syreny siedziały na wysepce i wygrzewały się w słońcu, którejś z ich grona udało się wypatrzeć sporą kępę kwitnącej naparstnicy. Nazrywała więc mnóstwo czerwonych kwiatów, a potem owinęła sobie nimi palce. Później przeczołgała się z powrotem po trawie i pokazała przyjaciółkom swoje nowe rękawiczki. Kiedy inne syreny usłyszały jej historię, były trochę przestraszone, a trochę zazdrosne. Towarzystwo miało się już rozejść, gdy nagle z głośnym pluskiem podpłynął do nich młody tryton. Akurat był odpływ, więc musiał mocno się postarać, by dotrzeć tam przez płytką wodę. Wydawał się bardzo zmęczony. Głośno dyszał, próbując złapać oddech, a na jego twarzy widać było ślady łez. Królowa spytała go, dlaczego niepokoi ją i jej towarzyszki, zjawiając się o takiej porze i w takim stanie.
Zawstydzony syren wybuchnął szlochem. A wtedy niektóre z otaczających go panienek zaczęły mrugać porozumiewawczo do siebie nawzajem i zakrywać usta dłońmi, by powstrzymać śmiech, bo nie były w stanie zachować powagi, widząc zrozpaczonego Trytona, który niespodziewanie zjawił się w środku dnia. Mimo to ten wciąż zawodził i lał słone łzy. Kiedy w końcu uspokoił się na tyle, by zacząć mówić z sensem, ostrzegł królową przed wstrętnymi ludźmi w drewnianych butach, uzbrojonymi w oskardy, łopaty i pompy, którzy mieli zamiar osuszyć zarówno pobliskie bagna, jak i jeziorko Syren. Potem chcieli wykopać kanał, by zmienić bieg rzeki i postawić tamę odgradzającą ich od morza. Nie, tylko nie to! Krzyknęła jedna z syren, załamując ręce. Dokąd pójdziemy, kiedy stracimy nasze jeziorko? Nie możemy cały czas żyć w morzu. I zaczęła rozpaczliwie płakać, a wielkie słone łzy obficie płynęły z jej dużych oczu. Uspokój się, uciszyła ją królowa. Nie wierzę w opowieść tego syrena. Próbuje nas po prostu wystraszyć. Przecież zawsze tak robi. Królowa naprawdę wierzyła, że syren wszystko zmyślił, bo chciał nastraszyć jej towarzyszki i przekonać Srebrnołuską do wspólnej ucieczki. Od dawna wiadomo było, że ci dwoje kochają się i chcą się pobrać. Srebrnołuska była zaś jedną z najpiękniejszych syren w jeziorze. Była jednak bardzo młoda, próżna i lekkomyślna. Królowa nawet nie podziękowała syrenowi za przestrogę i czym prędzej go odprawiła. Po obiedzie jej towarzystwo rozeszło się, a ona sama odpłynęła do swojej jaskini, by się przespać, bo zabawianie tylu osób strasznie ją zmęczyło. Poza tym, skoro jej rodzice wyjechali, w okolicy nie było akurat żadnych kawalerów, którzy dotrzymaliby jej towarzystwa, a noc była ciemna i księżyc nie odbijał się w wodzie. Jaki w sumie miała powód, by wcześnie wstawać? Syrenia królowa spała więc dłużej niż kiedykolwiek i obudziła się dopiero następnego dnia o zachodzie słońca. Potem wzięła do ręki lusterko i grzebień, po czym miała zamiar popływać, poprawić fryzurę i przygotować się do kolacji.
Ale tego dnia wszystko wyglądało zupełnie inaczej niż przedtem. Co się zmieniło przez noc? W jeziorku było znacznie mniej wody. Właściwie tyle, co nic. Rzeka przestała szumieć i stała się zupełnie cicha. O zgrozo! Gdy syrena próbowała popłynąć przed siebie, dostrzegła, że otaczają ją płoty i zapory. A wszystko przez to, że kiedy spała, mnóstwo wstrętnych ludzi zbudowało tamę, ogrodziło jeziorko i zaczęło kopać śluzę, by wypompować wodę. W tym czasie inni budowali wiatrak, który miał przyspieszyć osuszanie. Zanim do syreny dotarło, co się dzieje, uderzyła swoim ślicznym noskiem w tamę. Wtedy od razu postanowiła przedostać się przez płot i uciec do morza. Kiedy jednak zaczęła się wspinać, jej długie włosy zaplątały się między przęsłami. Syrena musiała więc wyrzucić swój grzebień i lusterko, by spróbować się uwolnić. Jednak im bardziej się starała, tym jej sytuacja stawała się gorsza. Wkrótce niemal wszystkie jej włosy uwięzły w płocie. Już to wystarczyło, by syrena zaczęła umierać ze strachu. Aż tu nagle spostrzegła czterech odrażających mężczyzn, zmierzających w jej stronę, by ją schwytać. Zaczęła się kołysać, chcąc przed nimi uciec, ale włosy ją przytrzymały. To wszystko było dla niej tak wielkim wstrząsem, że zemdlała. Gdy się ocknęła, znajdowała się w dużym akwarium. Wpatrywało się w nią wielu ludzi, chcących przyjrzeć się temu niezwykłemu zjawisku. W końcu każdy z nich zapłacił całe 2 centy za możliwość zobaczenia jej. Chcieli więc dostać to, na co wydali pieniądze. Ale kiedy syrena spostrzegła tę publiczność, tak nią to wstrząsnęło, że wydała z siebie żałosny jęk i skonała. Cóż to było za nieszczęście dla jej rodziców, którzy po powrocie z wyspy Urk spostrzegli, iż po ich dawnym domu nie został nawet ślad. Gdy przekonali się, że nie mogą już tam mieszkać, wrócili do morza i odpłynęli aż na Spitsbergen. Zapytacie, co stało się z ciałem Syreniej Królowej? Otóż uczeni z Lejdy uznali je za ciekawy obiekt badań i tłumnie przybyli, by je przestudiować. Później je wypchano, a oczy zastąpiono szklanymi kulkami. Następnie zaś przeniesiono je do muzeum i ustawiono w szklanej gablocie, gdzie wspierały je żelazne pręty.
Od tej pory do Lejdy zaczęli przybywać artyści, by uwiecznić wizerunek syreny, a aż 9 szlacheckich rodów umieściło ją w swoich herbach. Natomiast w miejscu, gdzie kiedyś znajdowało się jej jezioro, stoi teraz mleczna farma z 50 krowami, ładnym domem i stodołą, a mieszka tam rodzina z gromadą rumianych, jasnowłosych dzieci, które chodzą i bawią się w drewnianych bucikach. I właśnie tak ta biedna syrena, która swego czasu wpadła w potrzask, stała się sławna po śmierci. Zaś o jej rodzinie i przyjaciołach już dawno zapomniano.